Socjalizm. Od socius, societas, społeczny, państwowy. A więc na czym socjalizm polega? Polega na tym, że właśnie państwo lub superpaństwo jest celem życia ludzkiego. Państwo ma rzecz jasna być jakby kontekstem czy narzędziem e, budowania e, tego człowieka, to znaczy człowiek, oddając się państwu, budując je wedle założonej idei państwa, e, zyskuje zwrotnie niejako, uzyskuje wszelkie dobra, bo państwo jest budowane przez niego. Zatem, no, chciałby się powiedzieć, to co zbuduje, jest dla e, tego człowieka. Ta, u podstaw ta, takiego państwa zawsze leży jakaś idea człowieka. A więc nierealny człowiek. Tu nie chodzi o realnego, konkretnego człowieka, bo prawdziwego człowieka jeszcze nie ma. To jest e, bardzo ciekawy e, moment utopii. Nie ma prawdziwego człowieka. Taki człowiek dopiero się pojawi. A pojawi się kiedy? Kiedy idea człowieka spotka się z rzeczywistością. I w tym celu socjalizm już od rewolucji francuskiej stosuje technologię społeczną. A więc jest to pewna metoda produkcji prawdziwego człowieka według założonej idei. Idea stanowi receptę. Na podstawie tej recepty pisze się scenariusz i ten scenariusz za pomocą struktur państwowych się realizuje. Jak powiedziałem, pomysłów na utopię jest dużo, ale nie wszystkie utopie, powiedziałbym, no, znalazły swoich zwolenników. Bo przy okazji dodam, myślenie utopijne spotykało na wielki opór ze strony tych ludzi, którzy zdawali sobie sprawę z tego, że utopia jest po prostu nierealizowalna. Prawda? Pomimo to znaleźli się tacy, którzy postanowili utopię wprowadzić w życie. I właśnie wiek dwudziesty jest wiekiem, który można by nazwać takim szambem utopizmu. Prawda? W tym wieku utopie, które były jakby pewną formą krytyki społecznej wcześniej, prawda, w wieku osiemnastym, dziewiętnastym, które były, jeśli były realizowane, to były realizowane w pewnych ruchach lokalnych, nie mających dużego zasięgu, w jakichś grupach na ogół, na ogół religijnych, związanych z protestantyzmem, ale nie tylko, prawda, to wiek dwudziesty jest tym wiekiem, można go śmiało nazwać wiekiem utopizmu. I oczywiście konsekwencji tego utopizmu. Jakie utopie realizowano w wieku dwudziestym?
Czy inaczej mówiąc, jakie socjalizmy narodziły się z myślenia utopijnego? Następujące: liberalizm, komunizm, nazizm, faszyzm i anarchizm. Dadzą się one sprowadzić, chociaż są, różnią się między sobą, ale dadzą się one zredukować do trzech wielkich socjalizmów, mianowicie do liberalizmu, komunizmu, nazizmu, faszyzmu, choć podkreślam, nazizm i faszyzm to dwie różne rzeczy, ale tak się złożyło, że je połączono e, z sobą, jakkolwiek, jak sądzę, trzeba by to jeszcze jakoś rozważyć. I anarchizm, anarchizm, który po prostu jest nierealizowalny, bo anarchizm to jest utopia, e, która zakłada albo likwidację, całkowitą likwidację państwa, albo permanentną krytykę państwa, permanentną przemianę struktur państwowych. Dlaczego? Ponieważ państwo jest zawsze wrogiem człowieka, państwo zawsze jest zamachem na wolność ludzką, państwo będzie się człowiekiem posługiwać jako surowcem, człowiek będzie narzędziem w ręku państwa i tak dalej. Anarchizm jest socjalizmem, bo proszę państwa, anarchizm zrodził się na tle niepo, niepowodzeń różnych socjalizmów, czy też krytyki utopii kolektywistycznych, prawda, jakichś takich, gdzie idea państwa jest ideą nadrzędną. A więc mamy liberalizm, komunizm i nazizm. Przepadły, historia dwudziestego wieku pokazuje, że przepadły dwa z nich, przynajmniej nominalnie, prawda, w tym sensie mówimy, mianowicie komunizm i nazizm, faszyzm. Po prostu okazały się nieporozumieniem. Prawda? Komunizm em, doprowadził, kolektywizm komunistyczny doprowadził do powszechnego dziadostwa, a totalitaryzm polityczny do degrengolady moralnej Europejczyka, prawda? Tam, gdzie nie tylko Europejczyka, bo pamiętajmy, że, e, że socjalizm wyeksportowaliśmy w świat. I w tym świecie europejski socjalizm zebrał e, niechlubne żniwo. Natomiast nazizm, no nazizm był, chciałby się powiedzieć, wypadkiem przy pracy, ale proszę pamiętać, był on już w myśleniu utopijnym obecny, pod postacią utopii nacjonalistycznej, narodu, który ma wyzwolić całą ludzkość, prawda? I to nie tylko, nie tylko w myśli zachodniej, ale także w myśli wschodniej. Co pozostało, by tak rzec, na arenie historii? Pozostał liberalizm z anarchizmem. Anarchizm zawsze towarzyszy liberalizmowi jako jego taki, taki młodszy brat, pewien margines, prawda, obecny. On się lokalizuje w różnych partiach o takim właśnie profilu antypaństwowym, szczególnie związany jest z ruchem tak zwanych zielonych, prawda, i tak dalej. To jest sprawa dalsza. Liberalizm jest, wraca na rynek historii, wraca na arenę historii. Dlaczego? Dlatego, że kapitalizm jako metoda gospodarowania przyniósł sukcesy, przyniósł owoce. Nie szybko, nie od razu, prawda? Bardzo długo to trwało, W efekcie niepowodzeń liberalizmu, czyli kapitalizmu, zrodził się komunizm, prawda, i inne socjalizmy nazistowski i faszystowski, ale on okazał się, prawda, po pewnym czasie, a więc w metodzie gospodarowania, tam gdzie stawia się na indywidualną przedsiębiorczość i gdzie stawia się na pieniądz, tam okazał się nośny, prawda, a więc był w stanie był w stanie zorganizować życie gospodarcze Europejczyka tak, że to życie stało się łatwiejsze, prawda? Dzięki postępowi naukowemu, dzięki w dziedzinie nauk, w dziedzinie przyrodoznawstwa i, i dzięki właśnie tej metodzie. No bo jeśli człowiek rozwija własną przedsiębiorczość, własną pomysłowość, prawda, jeśli, jeśli pieniądz jest czymś pośrednikiem w gospodarowaniu, no to jak się okazuje jest najlepsza, najlepszy pomysł, prawda, najlepsza koncepcja, bo każdy pracuje dla siebie, każdy, powiedzielibyśmy, bogaci się dla siebie. I na tym właśnie polega transformacja ustrojowa, więc jest to wewnętrzna przemiana socjalizmu. To nie jest, nie dotyczy to w ogóle naszej tradycji cywilizacyjnej, zagłuszonej, zepchniętej do defensywy przez socjalizm, ale jest to wewnętrzna transformacja socjalizmu. Czasem niektórzy teoretycy nazywają liberalizm po prostu socjalizmem liberalnym, bo tak trzeba rzecz ująć.